Top 0. Cześć, cześć, ja jestem Wąsu i witam was w serii rozgrywek z analizą i pytaniami. Będę rozgrywać mecze z członkami tawerny na rankedach i poza nimi, a po walce przeanalizuję swoje błędy i zagrania, a także zastanowię się, czy mogłem zrobić coś lepiej. Po walce zapraszam na sekcję omówienia walki, gdzie oprócz rozkminiania taktyk będę zadawał wam pytania i liczę na odpowiedzi w komentarzach. Na koniec sezonu sprawdzę, jak daleko udało mi się zajść, jaki wynik osiągnąłem i czego się nauczyłem. A teraz zaczynajmy. Szakakarukat z logistyką, którą przylosujemy sobie. Ale pogadajmy o ścieżkach, szukam morali i szukam ataku. Niebieska mi nie odpowiadała, buraczana, to na nią się w końcu zdecyduję. Na żółtej szata Jezusa to nie. No i czerwona też mnie do siebie nie przekonała statami. A no i logistyka wielkiej nic wiadomo. No i co? No i tak nie udało mi się dopiąć tego, co chciałem do końca tutaj. Nie trafiło mi się kara boska, nie trafiło mi się boskie, więc trzeba było iść potem na środek. Oczywiście po drodze wziąłem sobie dwa ataku, dwa obrony, no i dopinanie właśnie na midzie, na automatach, żeby ugrać coś tym orkiem. Dobra, co ciekawe, trafiła mi się taktyka, ale najpierw ją przelosowałem, potem dopiero ją wziąłem poprawnie na ostatniego talenta. No i udało mi się dopiąć karę boską i boskie przewodnictwo. Dobra, bohater. Staty takie. Itemy takie. Talenty takie. I zdolności takie. Dobra. No i się dobrze przestawiłem. 16 ataku. Okej, ognisty ten, gniewek. Ognisty gniewiks. I teraz tak. Ta może denerwować. Polećmy po tej na razie. Mhm.
I tutaj. I zobaczę, jak to jest smok. On chyba nie ma skosów. Mam nadzieję. A, tak się podsunął. Tak się podsunął. Dawaj go tu. I co, wjeżdża mi kasuje? Okej, ilu do ilu? Do 12. Żądza. Tak zróbmy. No okej. Ja się splugaf na razie. 750, o 50%, tobie tak średnio urządza. Tu by hydra podchodziła. Czy ja tak chcę zrobić? Czy ja chcę zrobić, że sobie da? Czy bitewne rzucić? Bo pokrzepiające to nie. Czy dać szał którejś jednostce? Na przykład temu. No, rzućmy na razie bitewne. Oj, zobaczymy, czym ja dostanę.
Czym ja dostanę, co tu się wydarzy, co tutaj przeciwnik wymyśli, co będzie się działo. Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Dobra, skasujmy go. Poświęćmy gobaska. Pewnie. Je trzeba bić, pamiętam z doświadczenia. Albo smoka. Walnijmy te panie. Dobra. Daj mi centa. Daj mi czenta. Walnij hydraskę. Zatrój go, bardzo dobrze. Co zrobi smok? Okej. Co zrobi smoczek? Tutaj też będzie zatruty. A, nie będzie zatruty, bo nie będzie. No to muszę. No to muszę. Dobra. Teraz tak. Dawaj mi tego. Znowu strzelimy w hyderkę. Jest niebezpieczna. Zresetujemy jej inicjatywę. O, i przegonimy ją. Dobra, jeszcze będą kontrę.
Gobos, weź się przesuń tu na razie i zobaczmy, co Ruina wymyśli. <sighs> Co przeciwnik tutaj wyda. Aha. Dobra, dawaj tego. 4, 7. Chyba trzeba bić. To chyba trzeba bić. Dostanę, no ale cóż. 5. Nie jest źle. Nie jest źle. Po hyderce. I ona już... Dobra, po swoim walnąłem. No i co? I dawaj go. Laka. No i dobra. To już dobijanie. To już dobijanie. Dobra, to zadowolony jestem z tej rozgrywki. No i dawaj ich. No i ten. GG.
Tutaj tak naprawdę gra mi nie pozwoliła zrobić błędu, bo jakbym nie miał taktyki, to by było dużo, dużo gorzej, bo by elf we mnie wjeżdżał. A że wziąłem, no to tutaj znegowaliśmy sobie taktę. A ja tak jak mówiłem wcześniej w filmiku, najpierw przelosowałem taktykę, żeby dopiąć karę boską, a potem się taktyka trafiła na ostatniego skilla, więc tutaj po prostu gra nade mną czuwała tym razem. Więc chyba po prostu na orka muszę dobrać jakiś build prostszy. Pytanie brzmi, co sądzicie o tym bolidzie na orku z karą boską i boskim przewodnictwem? Trochę ciężko to na orku złożyć. Może lepiej iść na przykład pod ogniste bronie, czy tak jak czytałem na tawernie Balachę brać i Viastelo. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.